Dzień dobry, witam wszystkich. Z tej strony mówi Joanna Sławek, autorka tego e, artykułu blogowego. I chciałabym e, przedstawić Wam nasze media społecznościowe, e, to znaczy media społecznościowe naszych usług Sellingo i Sellasist. E, jak widać, już jesteśmy na stronie facebookowej, na naszym fanpage'u, jeżeli chodzi o Sellingo. Można tutaj zobaczyć nasze wpisy. Działamy raczej systematycznie i jak widać współdzielimy takie działania marketingowe, na przykład umieszczamy linki do naszych filmów na YouTubie właśnie na naszych kontach w mediach społecznościowych. Dzięki temu można powiedzieć, że działamy wielotorowo i łączymy nasze działania w mediach społecznościowych, po prostu tworząc taką siatkę, dzięki której użytkownik może wybrać, która forma komunikacji naszej z nim jest dla niego najbardziej właściwa, najbardziej odpowiednia. Możemy również korzystać z takiego konta przedstawicielskiego, z którego możemy odpowiadać na konkretne pytania na naszych grupach wsparcia. Tak się złożyło, że nasi klienci stworzyli własną grupę wsparcia i my tam jesteśmy jako właśnie przedstawiciel i aktywnie uczestniczymy w tych dyskusjach, w rozmowach, w wszelkich sugestiach, wszystko czytamy, więc jesteśmy na bieżąco. No i w ten sposób też możemy się po prostu komunikować z klientami i odpowiadać na jego potrzeby. Tutaj widzicie też konto Sellasist kropka p l, to jest nasz integrator sprzedaży, troszeczkę inne narzędzie, taki kombajn, gdzie można połączyć usługi sklepu, jak również innych marketplace'ów, nie tylko Allegro, ale też eBay, Arenę, Empik i wiele innych i też łączyć się z hurtowniami, więc to jest troszeczkę innego rodzaju narzędzie, ale również posiada swoje konto na Facebooku. Kiedy korzystacie z naszych usług, na pewno zwróciliście uwagę, że coraz częściej pojawiają się filmy instruktażowe w naszej pomocy odnośnie różnych usług, odnośnie poruszania się w panelu administracyjnym i takie filmy umieszczamy właśnie na YouTubie. Na YouTubie również możecie znaleźć nasze shorty, krótkie reklamy, które mówią o naszych usługach oraz nagrania z webinarów, które pojawiają się również w naszym oprogramowaniu. Często rozmawiamy ze specjalistami, macie szansę na zadawanie pytań, więc jest to taka odpowiednia forma do komunikacji również.
Myślę, że jest to fajną formą, że te filmy i webinary są nagrywane i potem przesyłane wszystkim uczestnikom, a następnie po jakimś czasie po prostu publikowane na naszych mediach społecznościowych, między innymi właśnie na YouTubie. Pod tego rodzaju filmami również mamy wszystkie linki do pomocy, także też tworzymy siatkę i z YouTube'a powracamy na strony Sellingo Sellasist Pomoc, dlatego żeby stworzyć fajną siatkę obiegu informacji, żeby było łatwiej Wam trafić na nowe treści. Jeżeli pojawia się nowy film w pomocy, to również dostajecie powiadomienie, jeżeli subskrybujecie kanał na YouTubie, wiecie o tym, że jest nowy film. A tutaj już LinkedIn, również mamy konto na LinkedInie, działamy tam dosyć mocno. Zawsze jeżeli są jakieś wydarzenia branżowe, w których bierzemy udział, to również możecie tam spotkać naszą, zobaczyć naszą relację. Także tam też zachęcamy do obserwowania. Jeżeli tylko macie konto na LinkedInie, to zachęcamy. Tutaj widzicie też nasze konta na Instagramie. Mamy dwa konta, Sellingo i Sellasist. I tam również zawsze, jeżeli dzieje się coś ciekawego, wrzucamy nowe informacje. Również połączyliśmy te działania z naszymi wpisami na blogu, czyli jeżeli obserwujecie, followujecie nasze konta Sellingo i Sellasist, macie szansę na trafienie na to, że nowy artykuł na naszych blogach się pojawił. Możecie dać znać w komentarzach do wpisu blogowego, do którego znajdziecie właśnie link pod tym filmem na YouTubie. Czy chcecie zobaczyć jakieś relacje z naszego biura? Czy jesteście zainteresowani, jak wygląda to wszystko od podszewki? Dajcie znać i dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zachęcam również do subskrypcji.